To jest taki pan, co po prostu em, co jakiś, co jakiś czas po prostu objeżdża em, cały świat.
Ma czerwono-białą czapkę, biały pomponik i ma białe rękawiczki, znaczy też czerwone i ma renifery. Podróżuje z saniami, a ym, kilometrów to robi około dwóch tysięcy. Daje słodkości, wkłada do butów, gdy dzieci śpią i ludzie.
Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Majtek, Małgosia, John. Na serca dwie mają swój dom. Uchyl serce jak drzwi. Wow, wow. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, to niech małe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz.
To są Mikołajki organizowane dla pasażu w Przeźmierowie przy wsparciu gminy Tarnowo Podgórne. Ideą tego całego przedsięwzięcia, tego zamieszania jest pokazanie ludziom, że pasaż to nie tylko komercja, nie tylko sklepy. Chcemy przyciągnąć i pochwalić się tym, co Przeźmierowo ma tak naprawdę, czyli chórek szkolny, przedszkole, wszystko to, co jest związane i otwarte jakby dla wszystkich mieszkańców i dla dzieciaków.
Yy, to czerwone i niebieskie to są bombki, a lampki to są te żółte, yy, żółte światełka.
Mów troszkę głośniej.
Bombki malujemy jak na razie, jak widać. I mamy zamiar przyczepić je na własną choinkę.
Do przygotowań jeszcze troszeczkę czasu chyba mamy, także jest tego czasu dużo, a czasu spędzonego razem jest bardzo mało, także wykorzystujemy każdą możliwą chwilę.
Bez rodziców nie byłoby to możliwe, bo tak naprawdę chórki przychodzą tutaj z rodzicami. To dzięki zgodzie rodziców one mogą tutaj wystąpić. Także angażują się panie opiekunki, pani dyrektor szkoły podstawowej w Przeźmierowie, pani dyrektor przedszkola Leśne Skrzaty. Chodzi o integrację. Chcemy, żebyśmy się wszyscy razem wspólnie bawili, żeby te święta były tak właśnie postrzegane.
Jest to czas szczególny, ten czas zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. On, ja mam takie poczucie, że on wpływa na pewną odmianę człowieka, na to, że stajemy się lepsi. Mamy poczucie, że to święto nas wszystkich integruje. Stąd też jest wiele tych spotkań mających charakter takiego spotkania opłatkowego, wigilijnego. Różne organizacje to tworzą, ale też i instytucje. No a dzisiaj, jak jesteśmy tutaj w Szkole Podstawowej w Tarnowie Podgórnej, no to już mamy to poczucie tej atmosfery świątecznej. Widzimy, wszyscy są radośni, uśmiechnięci. To też chyba jest wynik tego, że to oczekiwanie na te święta ludzi po części odmienia.
My pomagamy robić te rzeczy wszystkie i później zbieramy je i dajemy tutaj, żeby pani sprzedawały. I my jeszcze po lekcjach przychodzimy i mamy dyżury.
Ja przygotowałam kilka bombek i zrobiłam taką choinkę.
Ja zrobiłem choinkę, aniołka i dwie bombeczki.
Pierwszy raz z propozycją wyszli rodzice, Rada Rodziców. Podchwyciliśmy ten pomysł. Dzieci najpierw robiły pracę własnoręcznie tylko, do tego dołączyli rodzice. Dochód zebrany z kiermaszu trafia całkowicie na konto Rady Rodziców. Rada Rodziców zakupuje z tych pieniędzy książki dla najlepszych uczniów na koniec roku szkolnego, zakupuje słodycze na różne okazje, przygotowuje baliki, dyskoteki są w ten sposób też opłacane przez Radę Rodziców. Wszystko to, co się dzieje w szkole, wszystkie pieniądze, które rodzice wydają na cele szkolne, na, dla dzieci, są również z kiermaszy.
Chciałabym zaszczepić w dzieciach świadomość tego, że praca naszych rąk jest ważna, że spędzanie wspólne, rodzinne czasu jest ważniejsze niż oglądanie telewizji i myślę, że taki czas przedświąteczny jest idealny do tego, żeby bawiąc się z dziećmi zrobić coś pożytecznego, zasygnalizować im, że przygotowujemy prezenty dla bliskich, no i dzięki temu, myślę, spędzać efektywniej czas.
Cukier, mąkę, po kolei te ciężkie. Panie Wiesiu, niech pan Wojtkowi też pomoże. I jeszcze tam jest miejsce na cukier? Wkładamy makarony, pięknie zamykamy. I jeden kartonik gotowy.
My staramy się jako Stowarzyszenie Dar Serc w Tarnowie Podgórnym, jak i również parafialny zespół Caritas w Baranowie, staramy się po prostu połączyć to dobro z tym, na które oczekują te osoby, które no, z różnych przyczyn są rodziny wielodzietne, są rodziny, do których zagląda choroba, których po prostu zwyczajnie nie stać na, na, po prostu na odpowiedni, by można powiedzieć, świąteczny, świąteczny stół. I dlatego staramy się po prostu z obiektów handlowych na terenie gminy Tarnowo Podgórne pozyskać żywność czy środki czystości.
Zbieramy po prostu dla domów dziecka, dla osób potrzebujących i dla domu w Kiekrzu, dom samotnej matki. Pomaganie innym ludziom daje ogromną satysfakcję i cieszymy się, że możemy być pożyteczni. Troszczymy się o, o siebie nawzajem. Jest ścisła współpraca między Radą Sołecką, sołtysem, mieszkańcami, przedsiębiorcami. Także w sytuacjach takich awaryjnych pomagamy.
Działam tutaj dlatego, żeby pomóc, bo nie wszyscy wszystko mają, tak jak my mamy to, co potrzebujemy, a niektórym tego brakuje i robimy to, żeby im pomóc, żeby mieli to, co my też mamy na co dzień.
Na przykład my mamy różne, nie wiem, e, super buty, markowe, wszystko. Oni potrzebują tego w sumie na najtańszej rzeczy, tak, ubrań, jedzenia, po, samych podstaw, tak. A my mamy na przykład, nie wiem, mamy wszystko na zawołanie praktycznie, tak. Nasi rodzice są nam w stanie wszystko kupić, a nie wszyscy to mają, tak, więc staramy się im chociaż trochę pomóc.
Kluczem nie jest to, żeby komuś pomóc raz w roku, tylko też trzeba poznać tą osobę, zainteresować się nią trochę, porozmawiać, nie wiem, o jakichś jej zainteresowaniach, żeby też wiedzieć, kim ona jest tak naprawdę, jaką jest osobą.
Aha.
Jest to akcja, która ma na celu głównie wspomóc Szlachetną Paczkę, którą czwarty rok z rzędu organizuje nasze gimnazjum i tak zwany pchli targ, na którym można się wymieniać różnymi ciuchami, rzeczami, jakie się ma, a także przy okazji uczniowie naszego gimnazjum stworzyli tutaj piękne świąteczne artykuły, które sprzedajemy na rzecz tego, żeby przygotować i spełnić marzenia rodziny, którą wybraliśmy w Szlachetnej Paczce.
W każdej społeczności, czy ona jest mniej czy bardziej zamożna, to jest bardzo ważna ta otwartość na drugiego człowieka. To jest to, żebyśmy dostrzegali tego słabszego, któremu trzeba pomóc, bo silni sobie radzą sami, oni często nie zauważają tych słabszych. I tu jest, myślę, ten czas na taką refleksję, żeby ten nowy rok przyniósł właśnie taką większą otwartość, większą gotowość do pomocy i, i większą gotowość do współpracy, bo nie ma nigdzie tak pięknie, że wszyscy doskonale się rozumieją. W tym zakresie mamy wiele wszyscy do zrobienia, żeby lepiej się rozumieć, żeby lepiej rozumieć potrzeby drugiego człowieka. To, myślę, byłoby chyba najważniejsze życzenie na i te święta, i ten wkrótce nowy rok.